Otrzymałam wiadomość na Facebooku od kogoś, kto twierdził, że jest moim synem. Nie mam syna, nigdy nie byłam w ciąży. Założyłam, że to oszustwo i zignorowałam to, ale wiadomości wciąż przychodziły coraz bardziej desperackie. W końcu odpisałam, mówiąc im, żeby przestali mnie nękać. Wysłali zdjęcie. To było moje zdjęcie z 1998 roku, w ciąży, zrobione w konkretnym parku, który rozpoznałam. Poczułam się, jakbym dostała cios. W 1998 roku byłam w ciąży, ale miałam straszny wypadek samochodowy w 7. miesiącu i urodziłam martwe dziecko, a przynajmniej tak mi powiedziano. Osoba pisząca do mnie twierdziła, że jest tym dzieckiem, żywym, 25-letnim i szukającym mnie. Myślałam, że to okrutna manipulacja, ale znali szczegóły, których nikt nie powinien znać. Szpital, nazwisko lekarza, szczegóły wypadku. Zażądałam spotkania z obecnością prawników i testów DNA. Test wyszedł pozytywny. Mój martwo urodzony syn żył. Prawda wyszła na jaw. Pielęgniarka w szpitalu kradła noworodki od bezbronnych matek i sprzedawała je rodzinom adopcyjnym. Mój syn był jednym z wielu. Dopiero niedawno dowiedział się, że jest adoptowany i okłamywany. Pielęgniarka została złapana lata temu, ale ja nigdy nie zostałam powiadomiona, ponieważ przeprowadziłam się do innego województwa. Świadomość, że przez 25 lat opłakiwałam żyjące dziecko, zniszczyła mnie. Ale on był teraz tutaj, żywy, chcący mnie poznać.